Dzień dobry, witamy Państwa.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy chciały porozmawiać o tym, jak zrozumieć nastolatka. To jest taki temat, który myślę, że dla wielu rodziców jest takim tematem przewodnim, kiedy dziecko zaczyna dorastać i próbują wejść w tą relację na nowo. I myślę, że najlepiej chyba byłoby, żebyśmy zaczęły od tego, dlaczego to jest takie trudne, dlaczego to jest wyzwaniem.
Tak, ja to jak myślę o tym, jak zrozumieć nastolatka, to to, co pierwsze przychodzi mi do głowy, to to, że rodzice nastoletnich dzieci nie stają się nimi z dnia na dzień, że to jest po prostu bardzo długi proces i to pytanie właśnie, jak zrozumieć, wydaje mi się adekwatne, często zadawane i jakoś zupełnie rozumiem to, że rodzice poszukują, nie wiem, literatury, filmów, nie wiem, podcastów, że szukają podpowiedzi, bo to jest naprawdę trudne.
To, o czym Ala mówisz, to, że jest to proces, a co najgorsze, jest to proces również u nastolatka, który dzieje się czasami bardzo szybko, tak? Zmieniają się na poziomie biologicznym, na poziomie psychicznym, na poziomie emocji, hormonów, tego wszystkiego, co tam buzuje. I rodzic nagle musi wejść w to, bo to się już dzieje, nie ma jakby czasu na to, żeby się do tego przygotować. I myślę, że to odpowiedź na to pytanie, jak zrozumieć, nie jest łatwa. I tutaj jakoś jest dużo pułapek, które czekają na rodziców, opiekunów.
Tak, i tak jak myślę o tym, co mogłoby być jakoś użyteczne i pomocne dla rodziców, to jakoś przychodzi mi do głowy na przykład takie spojrzenie na to, że ten właśnie nasze dziecko, ten młody człowiek przekształca się w osobę dorosłą. I jak sobie jakoś uświadomimy w ogóle, że to jest długi czas, że to jest proces, że nagle z dziecka musi, oprócz tego, że właśnie to, co powiedziałaś, czyli te zmiany fizyczne muszą się zadziać, to też musi zadziać się pewnego rodzaju rozwój emocjonalny, rozwój psychiczny, że i to po prostu musi zająć jakiś czas, to musi być proces. Myślę też, że te zmiany młodego człowieka, zmiany nastolatka są też bardzo dynamiczne.
Właśnie jakoś ten proces, jak mówisz o tym, to mam jakiś w sobie sprzeciw, że to się czasami bardzo szybko dzieje, ale to polega na tym, że ten proces nie jest liniowy, że on skacze, tak? Jednego dnia nadal mamy dziecko w domu, a drugiego dnia już jakby dorosłą osobę, która ma swoje poglądy, jest jakoś się oburza na pewne rzeczy, nie zgadza się z nami w różnych sprawach, chce inaczej spędzać czas.
Ja też myślę, że to jest właśnie dynamiczne i tak przychodzą mi takie do głowy różne rozmowy z rodzicami nastolatków, którzy mówią, no ale właśnie ja nie rozumiem, jak to jest, że jednego dnia słyszę, nie wiem, jak możesz mi to robić, jak możesz mi tego zakazywać, a następnego dnia, nie wiem, razem jest, nie wiem, swobodna, przyjemna rozmowa o tym, jak minął każdemu w domu dzień. I że to jest, właśnie
Albo nastolatek przychodzi się przytulić, nie? I sobie myślimy, ej, wczoraj po prostu tak mnie obrażał, a dzisiaj znowu jest taki przylepką taką, nie?
tak.
Więc
Tak jak myślę o roli rodzica w tym momencie, to wyobrażam sobie, że ona jest jakoś bardzo taka trudna i musi być taka bardzo pojemna i szeroka, tak, że jakoś to wszystko musi się pomieścić. No a jednocześnie rodzic jako osoba dorosła, no to przecież też czuje, też ma różne myśli, też się zastanawia, no i przede wszystkim nie wie.
Tak, i też jakoś dużo jest obciążenia na rodzicu w sytuacji, kiedy on też się boryka ze swoimi problemami w tym kontekście, bo tak trudno jest jednak przyjąć do wiadomości i jakoś zaakceptować, że okej, no mój nastolatek się zmienia, więc w związku z tym ja mam jakoś dostawać razy ciągle i być jakoś tą osobą, która, nie wiem, pilnuje, nakazuje, stawia granice, które nie są w ogóle akceptowane. I faktycznie no to jest taki okres, kiedy wszystko się zmienia, nie tylko nastolatek, ale cały system rodzinny się zmienia, więc zmiana rodzica jest też jakoś nieunikniona. I teraz pytanie, co może pomóc w tym procesie, jakoś, co może ułatwić tą komunikację i tą relację z nastolatkiem?
To, co mi przychodzi do głowy, jeśli chodzi o pomoc w budowaniu relacji z nastolatkiem, to przede wszystkim zmiana perspektywy. Oczywiście mówię o zmianie perspektywy rodzica, że rodzic mógłby spojrzeć inaczej teraz na dziecko, już nie z tego miejsca, jestem rodzicem małego dziecka i wiem, co mu wolno, czego nie wolno, no dziecko, nie wiem, dostosowuje się lepiej albo gorzej, tak, ale dla mnie to jest wszystko jasne. I teraz ta zmiana mogłaby jakoś wyglądać inaczej. Można by spojrzeć na dziecko w ten sposób, okej, to już jest pewnego rodzaju partner do rozmowy.
Ładnie, myślę, że taka zmiana, która dobrze by było, żeby nastąpiła, to jest to, żeby spojrzeć na nastolatka jako odrębną osobę. Tak? Ja rozumiem, że ona jakby z nas pochodzi, w sensie z rodzica wyszła, z mamy, z taty, jest tak zbudowana z genów tych samych, ale jednak zobaczyć w nastolatku kogoś odrębnego, kto ma prawo do swoich poglądów, do swojego stylu życia, do swoich pasji, zainteresowań, do swoich opinii też. Bardzo i też jakoś ma, być może jakimś kluczowym elementem jest uznanie, że ten nastolatek też ma wiedzę i też ma jakieś umiejętności, żeby podejmować właściwe decyzje. Myślę, że to, co dla rodziców jest często trudne, to jest to, że oni naprawdę mają poczucie, rodzice mają poczucie, że wiedzą lepiej. I owszem, mają doświadczenie i mają swoje doświadczenie ze sobą, ale czy to znaczy, że wiedzą lepiej zawsze dla nastolatka, co jest dla niego dobre? No tutaj już można było dyskutować, nie?
No na pewno dyskutowaliby z tym nastolatkowie. I tutaj ja myślę, że to jest też taka przestrzeń, tak, że jakoś, że jeżeli my jako rodzice, ja tak mówię, bo sama jestem jakoś mamą nastolatka, I identyfikuje się też z tą grupą. Ale jeżeli my jakoś moglibyśmy podejść do nastolatka jako z taką ciekawością w tej dyskusji, a nie z takim przekonaniem, tylko właśnie, nie wiem, z zainteresowaniem, wysłuchaniem, ale też takim, okej, a to powiedz mi, nie wiem, jak ty to widzisz, tak, a dlaczego to jest dla ciebie, nie wiem, trudne, nie wiem, może dlaczego coś jest dla ciebie ciekawe, tak? Myślę sobie też w różnych kontekstach, nie wiem, czy w kontekście oglądania czegoś na YouTubie. No rodzice często mówią, no ja nie rozumiem, jak moje dziecko może oglądać no, tego youtubera czy tą youtuberkę, tak?
I jeszcze wchodzi w to takie głupoty, nie? Czasami tak.
Tak, tak, nie? I ja wiem, że to jest jakoś trudne, nie?
I to jak o tym mówisz, to sobie pomyślałam, jak wiele jest takich elementów w naszej komunikacji z nastolatkami, które bardzo utrudnia takie porozumienie i takie wejście z ciekawością.
Mhm.
Właśnie to, co powiedziałam, takie głupoty, nie? To jest już od razu w tym jest jakaś ocena, jakaś wartościowanie, nadawanie jakichś etykietek, generalizowanie pewnych rzeczy, że tacy youtuberzy nie mają na przykład nic do powiedzenia ciekawego i to są głupoty. Więc myślę, że jest taki wiele elementów, które utrudniają kontakt z nastolatkiem i które są bardzo dla nich takie odpalające, że oni jakoś zamykają dyskusję, nie? Jak usłyszą coś takiego, trudno jest trochę im się otworzyć i powiedzieć, słuchaj, tutaj jest coś takiego ciekawego, to mnie interesuje, dla mnie to jest ważne. I faktycznie to wejście w te buty nastolatka, tak jakby rzeczywiście zobaczenie tego z jego perspektywy, czy z jej perspektywy, no jest, myślę, jakimś wyzwaniem na pewno.
Mhm, tak, a z drugiej strony, tak jak jeżeli tylko spróbujemy jakoś pójść w tym kierunku, że to jest partner do rozmowy, no to w zasadzie moglibyśmy pomyśleć o tym, okej, no czy ja w sumie chcę być tak traktowany, czy jeżeli ja rozmawiam z inną, nie wiem, osobą i ona mi, nie wiem, daje wskazówki, o które ja nie proszę, mówi mi, że coś, co ja robię albo oglądam, jest głupie, no to czy ja się jakoś dobrze czuję, nie? Albo ja na przykład, nie wiem, jeżeli generalizuję, prawda, to czy ja się wtedy dobrze czuję? No, z mojego doświadczenia wynika, że nie bardzo. I jakoś mam ochotę zapytać, no to dlaczego miałabym w ten sposób rozmawiać z moim dzieckiem? No tylko dlatego, że jest ode mnie, nie wiem, 20 albo 30 lat młodsze. No niekoniecznie, nie? I jakbyśmy postawili na tę ciekawość, to okazuje się, że można coś, no naprawdę można się wiele dowiedzieć. I jakoś z moich rozmów z rodzicami czasami wynika coś, nie wiem, tak trochę tak wrócę do tego przykładu YouTube'a, bo rodzice mówią, no i nastolatek mi mówi, no ale YouTuberzy tyle zarabiają, tak, że to jest ich argument. I ja tak sobie myślę, no jasne, i czy to nie jest argument jakoś ciekawy, żeby jakoś zobaczyć to, żeby jakoś obejrzeć to w dyskusji, no tak jak, nie wiem, za naszych czasów byli, nie wiem, aktorzy, piosenkarze, czy nie wiem, czy wykwalifikowani sportowcy, którzy mieli szansę, nie wiem, na inny rodzaj kariery, tak? I rzeczywiście było ich nielicznych. Przypuszczam, że w tym środowisku youtuberowskim jest podobnie, że też nie wszyscy, no, treści jest bardzo dużo, nie wszyscy zarabiają wielkie pieniądze, ale czy to nie oznacza, że rzeczywiście młodzi ludzie, no, którzy chcą, nie wiem, tym się inspirować, czy nie mogą, czy my nie możemy jako rodzice się zaciekawić?
To jest jak o tym powiedziałaś, o tym dużo zarabiałem, tak przyszło mi do głowy, że to też jest dobry początek do jakiejś rozmowy o wartościach, o tym, co dla ciebie jest ważne, dlaczego tobie to imponuje, czy też chciałbyś tak żyć, dlaczego, jak sobie wyobrażasz tą pracę, tak na czym ona polega, czy w ogóle widzisz to jako pracę, więc myślę, że to jest też ten pierwszy krok takiego zaciekawienia i wyjścia z tych swoich takich jakichś pomysłów na to, co dziecko robi i czy to jest dobre, czy jest złe, pozwala na takie większe otwarcie i rozpoczęcie w ogóle dyskusji. A jeszcze jak mówiłaś o równości, o traktowaniu nastolatka jako partnera, to pomyślałam też o tym, że jest taka przestrzeń, która też jest dla rodziców często trudna, przyznawania się do błędu i przepraszania za nie. Że to też jakoś w sytuacji, kiedy zobaczymy tego nastolatka jako osobę, która jest ze mną na równi, łatwiej nam będzie powiedzieć, słuchaj, przepraszam, pomyliłem się, nie wiem, zareagowałem za ostro, nie powinienem, chciałbym to robić inaczej, podpowiedz mi, co mogę zrobić, jakoś tak potraktowanie tej osoby, myślę, że to jest bardzo ważne. Nawet jeżeli później nie pójdziemy za tymi sugestiami nastolatka, to usłyszenie tego przez niego, że przed nią, że ma jakiś pomysł na to i coś mogłoby mu ułatwić komunikację, myślę, że też jest takim wartościowym elementem.
I ja myślę, że oprócz tego, co powiedziałaś, jeszcze ten krok w kierunku przeproszenia nastolatka, jakiegoś przyznania się do błędu, to jest trochę takie odczarowanie rodzica jako takiej idealnej osoby, która nigdy nie popełnia błędu. I ja myślę, że to jest takie bardzo ważne, dlatego że dzieci, które jakoś oglądają rodziców, którzy nie popełniają błędów, oczywiście w mniemaniu dziecka, no bo nie ma ludzi, którzy nie popełniają błędów, ale jeżeli dziecko ma doświadczenie bycia tylko z idealną osobą, to wyobraża sobie, że ono też takie musi być. I jakoś to samo dotyczy nastolatka, tak? Jeżeli osoba w nastoletnim wieku no, doświadcza tego, że jego rodzic nie przyznaje się do błędów, no nie popełnia ich, to może się wydarzyć tak, że będzie wobec siebie miała też jakoś bardzo wysokie oczekiwania, będzie szła w kierunku no, jakiegoś bycia perfekcyjnym, co jest no, trudne, no, jest jakoś wymagające i przede wszystkim bardzo obciążające psychicznie. Więc wydaje mi się, że oprócz właśnie tego, takiej nawiązywania relacji i takiego budowania partnerstwa przez to, nie wiem, przepraszam, popełniłem błąd, no nie wiem, nie chcę w ten sposób się z tobą komunikować, no to jeszcze dochodzi to takie obciążenie, okej, no w tym domu popełnianie błędów jest okej, wszyscy je popełniamy. Mhm.
Jak o tym mówisz, to przyszło mi bardzo do głowy to, co jest faktycznie bardzo dużą rolą rodzica w dorastaniu nastolatka, to znaczy modelowanie, czyli pokazywanie na swoim przykładzie tego, jak możemy się zachowywać, jak sobie radzić z emocjami, jak rozmawiać z drugą stroną, że czasami <laughs> mamy taki bunt w sobie, że dlaczego ja mam być, jakoś rodzic ma być lepszy, no ale nie ma chyba innego wyjścia. No. Dziecko jakoś uczy się głównie poprzez obserwację, bo słowa to jest tylko coś, co do niego dociera na jakimś powierzchownym poziomie myślenia, natomiast to, co faktycznie jest jakimś taką podstawą do budowania swoich zachowań, to będzie pokazywanie przez rodzica przykładów jakichś zachowań.
Tak, i tak czasami rodzice mówią, że oni przecież, nie wiem, tak się komunikują i mówią, że to nie działa, albo mówią, no ale przecież nie wiem, my nie wiem, czy stawiamy jakieś granice i to też nie działa. I jakoś wracam trochę znowu do tego słowa proces, że to jest proces i to, że nie wiem, osoba nastoletnia jakoś nie zawsze od razu reaguje na to, co rodzice do niej mówią, to nie oznacza, że tego nie słyszy, że nie bierze pod uwagę. Tak? Natomiast czasami to trochę czasu zajmuje, czasami trzeba coś powtórzyć kilka razy, a czasami, no, w zasadzie nie czasami, a zawsze trzeba rozmawiać, zawsze trzeba być właśnie w kontakcie, w komunikacji. To, co mi jakoś jeszcze przychodzi do głowy, to też o takim sprawdzaniu właśnie przez rodzica tego, co on myśli i czuje, tak? Jakoś jak on się ma w tym kontakcie, jak on się ma z tą zmianą swojej roli, tak? Że nagle moje ukochane dziecko, które, nie wiem, przyznawało mi rację albo czasami tylko się nie zgadzało, teraz tak naprawdę kwestionuje wszystko, co ja mówię.
To w ogóle jest taka myśl, która mi towarzyszy, jak myślę o rodzicach nastolatków, że bardzo są okoliczności przymuszani do tego, żeby być przy sobie, bo tak naprawdę wszystko przez nich przechodzi. Te emocje, to co się z nimi dzieje, co też daje im bardzo dużo informacji o tym, co się właśnie dzieje na poziomie tożsamości, roli, tego, co można by było zmienić, jak to inaczej zrobić, na nowo ułożyć w tej nowej sytuacji. Myślę, że potrzebują rodzice bardzo dużo wsparcia. Tak jak mówiłaś na początku, które może pochodzić i z książek. My się na przykład inspirowałyśmy taką książką jak Zrozumieć nastolatka. Ale też z innych źródeł. I też istotne, myślę, jest budowanie takiej grupy wsparcia, czyli takiego swojego tak zwanego stada, tak? Czyli osób, które być może mają podobne problemy, z którymi można się podzielić, którzy zrozumieją tą sytuację też.
Tak, ja myślę, że to jest kluczowe, tak, żeby jakoś nie być Takim osamotnionym w tej roli rodzica nastolatka, w tej nowej roli, która się zmienia, tak, że jasne, jakoś korzystanie właśnie z wiedzy, z książek, podcastów czy filmów, artykułów, to jest jakoś bardzo ważne, ale właśnie to, co powiedziałaś, szukanie takiej grupy dla siebie, tak, okej, być może mam koleżankę, która, nie wiem, ma dziecko w podobnym wieku, a może jest tak, że nie wiem, mam kolegę, którego dziecko jest starsze i już ma trochę inną perspektywę.
Przeszedł przez to, nie? Mhm.
Tak, że już mi coś podpowie. Słuchaj, no wiadomo, że nie ma jednego wzoru, ani nie ma jednej recepty na to, jak zrozumieć nastolatka.
Tak, <laughs> zdecydowanie. To, o czym my mówimy, to są jakiegoś rodzaju inspiracje bardziej niż rozwiązania i gotowe kalki, które można przyłożyć do swojego życia.
Mhm.
Mhm.
Mhm, tak, ale na pewno warto spróbować i jakoś szukać inspiracji, sprawdzać, co mi pomaga, ale jakoś być też w kontakcie ze sobą czy z innymi osobami, które mają podobnie. Mhm.
I z tym Państwa zostawiamy i zapraszamy na kolejne filmy. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.